Księże doktorze, szanowni państwo, drogie dzieci, droga młodzieży. Marzenia się spełniają. Takie marzenia miały dzieci i młodzież, jak było powiedziane w dniu dzisiejszym, pięćdziesiąt lat temu, ale takie marzenia miały młodzi, mieli młodzi ludzie kilka lat temu. Oczywiście były plany, były zamierzenia i zawsze problemem były środki, żeby utworzyć modelowe rozwiązanie. I myślę, że możemy powiedzieć, że to nam się udało. Z tego jesteśmy bardzo zadowoleni. Bardzo się cieszymy, że możemy w dniu dzisiejszym przekazać Wam, drogie dzieci, droga młodzieży, drodzy nauczyciele, drodzy rodzice, ten piękny obiekt i w sumie ten piękny kompleks, bo to Wam się należy. Jak ważna rola woźnego jest w szkole, to najlepiej wiemy z czasów szkolnych.